Witamy w Twitchowych wiadomościach. Bandura atak padaczki na live'ie. Luki podaje informację o młodym. Nigdy nie wróci do streamowania. Dlaczego odszedł? Mamon ostro o Tubsonie. Wytacza działa. Wielki bootcamp Rybsona rozpoczęty. I ogólnie dzisiaj dużo rzeczy to nie przedłużamy. Zaczynamy od szybkich newsów. Menders, mega spostrzegawcza streamerka. Zauważyła, iż Olsza Kumpel, zamieszkujący Płock również jak jego kolega z branży Kamil Mamon Kowal, prowadził transmisję w nowym otoczeniu.
Chwila, czy to jest... Czy on jest u Mamona?
Excuse me, can you please help me unlock the bathroom?
Dokładnie tak. Olsza Kumpel odwiedził Mamona. Dowody są niepodważalne.
No, jestem pewien.
Zobacz, Menders, normalnie siedzę na kanapie.
Jedno piętro, to ty kurwa, jedno piętro
Zobacz, normalnie siedzę na kanapie, patrz, jestem tutaj.
Szczurasowi wytarła się bania od czapki z daszkiem i włosy ma jedynie w miejscu, którego nie dotyka, nierozłączna część jego garderoby.
Wiesz?
Lubię takich łysych i z tyłu mają, jak mają prosto kąt tylko włosów.
Dobra, właśnie, zaprezentuj, bo ja miałem zawsze problem pokazać.
Też. Tak wygląda, jeszcze nie jest dostrzyżone.
Ocenka?
Hot.
Tak? Hot pepper?
Jeszcze nie da się.
Randombrus odpalił w końcu streama po licznych aferach na jego temat.
Odzyskałem wszystko, co mi zabrał. GG. Ej, to był fajny play. Aha. No dobra.
Pomimo że zwyzywany przez Demonza, to wziął jego stronę.
To atak wycelowany w Demonza? Demons jest w porządku.
Amrach normalnie z satyrycznym bananem na twarzy mówi, że ma sztamę z Olkiem.
No, Bruce do mnie napisał, nie? <laughs> No, napisał, że dzięki. Mniej więcej. Nie, na Facebooku mam go przecież. Podziękował mi. <laughs> Tak, my teraz kumple,
U mikrocypka bez zmian. Banino nadal trollowany jest przez widzów.
Zdolności nie są za dobre.
Ja pierniczę, twoje współrzędne komputera latają po innych Discordach, czemu na to zezwalasz?
Zobaczymy, co widz dopisał. O, widz dorysował. Koszuleczkę. No nie, nie musisz tego, Cypek, wyłączać. Nic tam nie ma złego.
O kurwa, czego to chowasz?
I zobaczymy.
No i gra sobie w strzelaneczki.
Ty szmato.
Nerdzikowi Lewusikowi odbiło od kaski i nadal nie odpala streama, balując za siano z kursów maturalnych. Żółta karteczka. Prawdopodobnie zmarł też Bartosz xNtentacion Rudecki, który nie odpalił od miesiąca. Zapowiadał niby przerwę, ale poza dostaniem przekopy off-stream na mistrzostwach w TFT, to ani widu, ani słychu do tej pory. Jego kobieta na streamkach gra se w gierki jak gdyby nigdy nic, a okazjonalnie zamiast Bartosza odwiedza ją Slayprox.
Cześć, kochanie moje! Cześć! Cześć, Ponczo. Ojej, o się prężę, się prężę, moje małe szczęście.
Nie wiemy, gdzie Rudecki, ale miejmy nadzieję, że se wypocznie i naładuje baterię, bo zanim udał się na przerwę, wyglądał jak zombiak. Tak to większość streamerów na Twitchu gra w typowe dla siebie gierki lub grają w sponsorowane giereczki. Ostatnio każdy ciupie w grę w piłę, a szczególną atencję i poklask publiki zbierają akcje bramkarzy.
Tyle.
Oj chuj.
Łap to, łap to, Seba! No co ty robisz? Żeś kurwa w żabę się zamienił czy kiku.
O kurwa.
Spokojnie, spokojnie.
To fajnie z zewnątrz wygląda. O ja pierdolę.
Łapiesz?
Co ty robisz? Nie. Boże, czy ty to widzisz?
Diables transformuje się ze streamera w człowieka. Dokładnie tak. Diables pewnego ranka obudził się i zaczął zachowywać w sposób nietypowy dla wykonawców najtrudniejszego zawodu na świecie. Konkubent nieuczesanej nagle zaczął pieprzyć o zmianach w życiu, zaczynając od siłowni.
Poszedłbym na siłownię. I ja się serio zastanawiam, dzisiaj przez cały dzień mam myśl, że poszedłbym na siłownię. Ja dosłownie się Karoliny zapytałem, czy nie chce iść na siłownię jutro. Nawet dzisiaj, widzowie, jak szedłem do sklepu, to mamy dwa sklepy. Jeden jest bliżej i drugi jest dalej. I zapytałem się Karoliny, czy nie chce iść do tego dalej.
Gdyby było mało, kupił se książkę.
W ogóle kupiłem sobie książkę. Widzowie, ja nie wiem, co się kurwa stało. Ja o siłowni myślę, żeby iść na siłkę, że dzisiaj chcę iść na siłkę, czy coś, czy jutro iść na siłkę. Książkę chcę czytać. Nie wiem, czy to lato nawet jak kurwa kwiatki sobie kupiłem. Nie wiem, co mi jest. Nie wiem, czy Karolina mi coś dosypuje, kurczę, do kropelek jakichś moich, czy co, o co chodzi.
Nie panikujcie, za 2 dni mu przejdzie. A jak już mowa o zmianach w życiu, to w końcu streama odpalił Lucky Stevens. Skrupulatnie jak w zegareczku odpala daily streamki. Poza trenowaniem do challenge'u z Wysem, który rusza pojutrze. Wieśniak z Łączek Brzeskich rozmawiał z widzami na różne tematy i opowiadał, co tam u niego słychać.
No tak wygląda mój komp, kurwa, w środku. <laughs>
Opowiedział również o młodziutkim 7. Michale, niegdyś kochanku Czopura i członku rodzinki Ixi, który nagle po skończeniu kontraktu z Kikiem zniknął tak po prostu z dnia na dzień. Młody nie miał liczb jak niektórzy po rozpadzie Ixi. Pomimo średniej ponad 1000 widzów, sam po prostu zakończył karierę z wyboru. Odszedł od streamowania i zajął się normalną robotą. Jest to jeden z bardzo rzadkich przypadków, gdzie streamer pomimo dużych zarobków i dużej liczby widzów po prostu uznaje, że okej, wyszalałem się, zarobiłem kupę siana, ale koniec pajacerki i robię biznesy.
No, z młodym jest taki case, w sensie młody był zaproszony na ten Minecraft speedrun. Pisałem z nim, gadałem z nim. Ale młody jest nie do przekonania, kurwa, on nie chce wracać po prostu. On się wziął na inną robotę jakąś i ma wyjebane w Twitcha. Podałem mu parę konkretnych argumentów, dlaczego powinien wrócić, ale no nie chce. Tak, <laughs> ja mu doradzam, żeby wracał. Ja pierdolę. No tak, kurwa.
Młody ponoć już nigdy ma nie wrócić. No chyba że go wieśniak namówi, to jest ostatnia nadzieja dla widzów młodego, ale może być ciężko. Bandura tak mocno zlamił akcję w cesie z emocji, iż dostał szczękościsku i ataku paniki.
Ja doma.
Jestem upośledzony!
Ale to nie jedyna osoba, co uniosła się emocjami. Podczas wyjazdu do Norwegii z Donem Kasjo, Bagietson Michael padł ofiarą lekkiego podgryzania i podśmiechujków w jego stronę. A jak wiemy, cowboy nie da sobie w kaszę dmuchać.
Albo skończysz tą retorykę, albo ci wykuję.
A ty do mnie co będziesz się też co? Nie masz skóry twardej?
Nie, bo ja powiedziałem.
To wypierdalaj!
To by, sam wypierdalaj.
No.
Skończ już ten temat, kur...
Bagieta zaraz wyjebie, będziesz...
O, wyjebie.
Aferka.
Idź się popłacz.
Daj Drina, bagieta i nie zwracaj uwagi.
Nie, bo on czuje cały vibe.
I to jest Bagietson Michael, człowiek z zasadami, któremu jak coś nie pasuje, to wali prosto z mostu. No i wyjazd drużynki esportowej FMS na bootcampik. Chłopaki pomimo kierowcy, co ma 2 tygodnie prawko i młynu w samochodzie,
O kur... Ten na pewniaka przejechał, ja pier...
dojechali cali i zdrowi. A bootcamp oficjalnie się rozpoczął. Chłopacy tym razem nie mówili, co mają w repertuarze i czy w ogóle coś planują. Głównie to chodzą po pokoju, pierdzą i ogólnie dobrze się bawią.
Sorry.
Całość skupiona jest na lidze. Doszło też do śmiesznej sytuacji, gdzie grający osobno Zamułek i Frajgo trafili na siebie podczas rankeda w LoLu. Będąc w przeciwnych drużynach, obie pały oszukiwały i zaglądały sobie w monitor, żeby patrzeć, gdzie jest jungler.
Diego pije, kurwa? No. Tylko jak śpi? No dobra. Jakiś spocik, ej, ja znam taki spocik jeden dobry.
Takiego snajpienia na pewno nie zdzierżyłby Mamon, który ostro wypowiedział się na temat Tubsona. Tubson ostatnio ma wzrosty widzów, gdzie podczas streama utrzymuje się stałe od 400 do 600 widzów. Niektórzy gratulują sukcesu, a inni nabierają podejrzeń. Kamil wypowiedział się, będąc całkowicie pewnym swojego zdania.
50 osób na czacie, człowieku, i 500 widzów. Jebany boter. <laughs> Zobaczcie sobie gościa, no nie? Na liście 50 widzów ma a prawie 500 widzów. W ogóle nie botuje, no nie? <laughs> Ale chuj tam, to nie moja sprawa, mordeczko jest. Niech se botuje, jak lubi. Będzie coś gadał, k***a. Niech se więcej botów jeszcze kupi. To jest bardzo łatwe do zweryfikowania, no nie? Jakby ktoś reporta pierdolnie, to spadnie z rowerka momentalnie.
Na co oczywiście odpowiedział męczący Mamona o wszystko Tubson.
<laughs> Jak on to patrzy, te informacje. Jest 368 na czacie, a on mówi, że 50. Tubson miał stream od początku odpalonego w tle i nie zrefreshował, dlatego mu 50 pokazywało. Ty, ale 50 to było dosłownie po, nie wiem, po minucie, jak wystartowałem live'a. Dziad nie może wytrzymać, kurwa, że jest 100 ileś widzów ogląda te jazdy autem. A ja mam po 500, wczoraj było 600 prawie.
Zobaczcie sobie gościa, no nie?
Mamut, podobnie jak Bagieta, ma swoje zasady i mówi, że spadki widzów go nie ruszają i niech se więcej botów Tubson odpali.
Bardzo mnie boli, że gość botuje. Oj, tak mnie boli, że gość botuje i dostanie bana, że kurwa... Aż nie wiem, to tak jakbyś powiedział, że boli mnie, że ktoś kurwa mordą w gówno się wjebał.
No.
Tak, słucham.
No a tak to Disco Karolek i Deichmann doradzają widzom, jak rizować.
Ile miałaś partnerów? Takie coś może. Jeżeli się uśmiechnie, przypomniała sobie jego. Przypomniała sobie jego dotyk przede wszystkim. I kreujemy dalej swoją postać.
Zrobili nawet takie randeczki specjalnymi nagrodami.
Ale nie no, Dawid, musisz mi teraz wybaczyć. Ale muszę wybrać tą nagrodę, niestety.
Okej, kurczę, nie spodziewałem się takiego czegoś, ale to był twój wybór. Nagrodą jest rozmowa z Hubertem Dajczmanem w tym momencie. Wielkie W dla ciebie, Emilka, że wygrałaś to.
No i to tyle na dziś, dzięki za dono i na AS.